Dobra. Kto przegrał, kto przegrał? Skoczny przegrał z tego, co widziałem. Zaczyna. Losuj temat. Kłamstwo ma krótkie nogi, to twój temat.
Yo, yo, yo. Tak. Dobra. Pierwsze kłamstwo to jest opcja prosta. On kurwa tylko udaje freestyle'owca. Ale dobra ziomuś, to jest prawda. Chciałem przeciwnika, a daliście mi klauna. Yo, jadę tutaj dobre skary. Mam kurwa biorę okulary. Ma takie okulary, tak. Mówię nie do wiary. Ma takie okulary, że widzi w nich cztery wymiary, tak. Yo. I to jest dobra opcja, wiem. Teraz tego typa tutaj zjem, ale cztery wymiary, ziomuś, to jest pewne. On jest trzeci wymiar, bo spało z nim 15 MC.
5.
Yo! I to jest dobre show! Teraz powiem okazać.
Koniec. Zmiana, zmiana. Nieźle, nieźle wykorzystałeś temat, powiem. To był skoczny, a teraz temat wylosował Epson.
07, zgłoś się.
07, zgłoś się, to twój temat. Jedziemy, 30 sekund.
Yo! Ja udaję freestyle'owca, powiem, to jest pierwsze. Ziomeczku, ty wcale nim nie jesteś. I to jest tak, ziomeczku, kiedy składam taki tułaków, to chyba zaraz zawinę go tu na achul i dobra. Kiedy kada, tutaj jadę, ziomeczku, zawsze jadę dobrze z podkładem, więc 07, 07, zgłoś się tutaj, bo wiesz, że stoję tutaj w tych butach i zjadam cię tutaj łaku. Mam tutaj kurwa więcej punchline'ów, więc sprawdź już.
5.
Jesteś tutaj za słaby. 07 zjadłby cię kurwa dla obiadu.
Zmiana! To było wejście na tematy. Teraz skoczny, bez tematu.
Yo. Freestyle raczej tutaj nie jest moją pracą. Odpowiedziałbym, ale nie było na co. Co to było? To miało być wejście? Ziomuś, może zrób to jeszcze raz, jeszcze lepiej. 07 zgłoś się, Boże. Co to miało być? Weź stąd, zejdź, Boże. 07, ziomuś, tak ja pierdolę. On odpada już po jednym kielonie. Ale kłamstwo ma krótkie nogi. Kurwa. Jadę tutaj, takie gówno, ale kłamstwo ma krótkie nogi.
5.
Ziomuś, jadę pizdy. On rzeczywiście jest kurwa taki jakiś niski.
Zmiana.
Padam, ziomeczek tutaj wygląda jak bydło, wygląda jak krowa, strasznie mi przykro. I to jest tak, możesz być tu ślimakiem, bo ciebie ziomek Tu jadę i sprawdź mnie. Może jestem wzrokowcem, ale kurwa, wygram, bo chcę. Ja chcę wygrać, chcę coś osiągnąć. I jadę, ziomeczek, możesz mi tu obciągnąć. Obciągniesz mi tu zimę jaja. Ziomeczek, jesteś z siebie miękka faja. Miękka faja z siebie, weź to obczaj.
5.
Kiedy tu stoisz, to robisz obciach. Robisz tu obciach, teraz ciebie niszczę.
Zmiana.
Bo w tej grze to ja tu jestem mistrzem.
Yo, yo. Odpowiem tutaj trochę, może na tą kupę. Mam ci odciągnąć, typie, proszę przynieś lupę. Ale ja tutaj, ziomuś, możesz tak spierdalać stąd, jesteś tylko zwykły łak, ale ziomuś, tak, jestem tutaj pierwsze miejsce. Proszę rzuć tych słabych punchline'ów jeszcze więcej, ale ja mi jestem MC tutaj, dobrze sprawdzaj. Powiedz mi proszę, jak ty kurwa trzymasz majka? Co to ma być? Weź stąd spierdalaj, ty jesteś freestyle'owcem, kurwa, nie mała.
5.
I co tak patrzysz tam się? Kamil, proszę, proszę, weź chociaż raz kurwa spójrz mi prosto w oczy!
Zmiana. Każdy miał po trzy wejścia? Jeszcze jedno. No.
Wchodzę teraz, dajcie tu łapy w górę, bo tak naprawdę jadę tutaj tu dłużej i powiem tak, strzelam tu z procy, a ten chłopak się tylko moczy w nocy. I to jest tak, masz mokro w majtkach, to weź ktoś weź i zmień tego fajka, zmień tego fajka, bo jest tu za słaby, on nie zna chyba tu sławy. Yo, lecę dalej tu z tym tematem, chyba zaraz ziomek dojem cię ochlapię, dojam i cię obsikam na twarz i kurwa ziomek dobry temat tu zjazd.
5. Koniec.
Yo!
Yo. Yo, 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 yo. Konkretniej na temat. Pytam was, czy tę walkę wygrał stojący po mojej lewej Skoczny? A może lepszy był Epson? Syry. Tę walkę wygrał Skoczny!